No siemka Bynio, w tym materiale dołączyłem na serwer DROPSMP na cheatach. Oglądajcie koniecznie film do końca i nie zapomnijcie o subskrypcji kanału. I w tym momencie na ekranie wyświetla wam się lista osób, które wspierają nasz kanał. Pozdro szefami jesteście. Przechodzimy sobie teraz do materiału. W takim razie na samym początku włączyłem sobie trackersy, które pomagają nam po prostu w szukaniu graczy na mapie. Mamy lekko reacha skonfigurowanego na 5 kratek. Speedmine'a jak widzę troszeczkę cofię. Damy sobie go może na troszeczkę mniejszą wartość. Miejmy nadzieję, że tak szybko bana nie dostanę jeszcze. Teraz się to okaże, widzowie. Dobra, zabierzemy sobie jakieś w ogóle koksy z Ender Chesta na klepę. No i co, spróbujemy sobie zabić jakiegoś pierwszego oponenta. Tepamy się teraz do jakiegoś ziomeczka, który pisze kto chce i ty typy A.
2,000 years later.
I jak widzicie, ziomeczek mnie teraz zaakceptował. Pytanie teraz, gdzie mnie w ogóle tepnie. Coś czuję, widzowie, że to będzie gruba klepa, naprawdę. Wypijemy sobie od razu może Strange'a. Nie mam pojęcia czemu. O, dobra, mogę go bić. Próbujemy go sobie, widzowie, zabić. Myślę, że jak najbardziej jest to możliwe. Dlatego co, ziomeczek się w tym momencie ode mnie wysypuje. Pierwszy kill, widzowie, na cheatach. No i co, widzimy się zaraz przy następnej osobie. Widzowie, po tej właśnie akcji postanowiłem, że sobie lekko podkręcimy jeszcze reacha. Przetestujemy sobie teraz, czy będzie działał reach na 6 kratek. W takim razie tepniemy się teraz do jakiegoś ziomeczka, który pisze, że rzekomo chce, abyśmy go wyzerowali. Dlatego zobaczymy, czy mnie zaakceptuje. Sobie już przygotuję wszystkie potki oczywiście. Ziomeczek aktualnie mnie tepa, widzowie. Także trzymajcie kciuki, żebym go zabił teraz sobie. Gdzie ja jestem? Gdzie ja jestem? Widać, o kurde widzowie. Ile tu jest typa. I jest po mnie chyba już aktualnie. Napiszemy im, że śpiewam. Dogadamy się panowie, nie bijcie mnie. Nagrywam odcinek, śpiewam. Zostawcie mnie panowie, to się dogadamy, ale mnie nie bijcie, naprawdę. I widzowie, jest lekki problem, nie ukrywam, jest lekki problem. Włączyłem sobie, widzowie, teraz wallhacka. Niestety, ale to raczej nie działa coś. Chyba się nie uda przejść. Próbujemy, widzowie, sobie zrobić teraz taką jedną akcję na szybko. Rozkopiemy sobie ten obsydian tutaj, ale nie liczymy na pozytywny efekt, ponieważ jest ich za bardzo, jest ich za dużo. Czy ja ucieknę, widzowie? Czy uda mi się teraz uciec? Ale ich nabrałem! Co to jest w ogóle za pomieszczenie teraz, widzowie? Ale łatwo, goni mnie, goni mnie, widzowie! Ale orka, easy orka, widzowie. W trakcie, gdy byli zajęci wbijaniem na Discorda, udało mi się rozkopać 3 bloki obsydianu, nawet 4 chyba. No i co? Na razie, widzowie, próbujemy im po prostu uciec, tak? Kupimy sobie na szybko jeszcze potkę na speeda może. Do tego. Dobra, no i co? Uciekamy mu na razie. Uciekamy im na razie, widzowie. W międzyczasie spróbujemy sobie wybić teraz siłkę jeszcze. W ogóle strasznie mnie teraz stopa coś.
Dobra, wypiłem sobie siłkę. No i co, bijemy teraz pierwszego oponenta sobie właśnie. Ziomeczek się wysypuje, widzowie. Prawie się wysypał już ode mnie. Niestety, ale nie udało się go dobić. Próbujemy sobie teraz tego może zabić. Miejmy nadzieję, widzowie, że się wysypie ziomek, ale nie udało się go zabić. Bijemy ich, damy radę, widzowie, na spokojnie. Sobie z nimi poradzę, aczkolwiek już się zesrali na mój widok nawet. Jak widzicie, naprawdę idzie mega fajnie. Chyba mi odpuszczą, tak mi się wydaje, dlatego sobie teraz uciekamy. A ziomek mi dalej widzę, że goni, niestety. Chłop normalnie sobie lata teraz elytrą jeszcze. Dobra. Napiszemy mu, że 1 na 1 klepa może. Zobaczymy, czy się będzie bił. Czemu ucieka gościu? Naprawdę nie wiem, czemu oni uciekają, nie? Jest ich więcej w sumie, tak czy siak. Widzowie, mega już mnie zaczynają powoli wkurwiać te osoby, ponieważ ani się nie biją, ale cały czas próbują mnie uderzać tak, jakby grali strasznie na czas. Nie umią ziomki bić się 1 na 1 według mnie imo. To jest aż mega w sumie chamskie zachowanie z ich strony, ponieważ naprawdę zaraz się chyba wysypie w ogóle. Damy sobie może jakiegoś speeda. Gdzie tu w ogóle teraz speed jest? Teraz nagle jak chciałem speeda odpalić, go nigdzie nie ma. Damy go sobie może na taką wartość. Okej, odpaliłem sobie jakiegoś speeda w ogóle, widzowie, patrzcie, działa czy nie? Chyba w miarę działa, ale cofa coś. Cofa niestety speeda. Włączymy sobie na szybko Killaurę może jeszcze. I zobaczymy, czy Killaura sobie poradzi z nimi. Aktualnie widzowie, nawet Killaura ich za bardzo nie bije. Także nie mam pojęcia czemu tak. No i co, chyba się wysypujemy niestety. Chyba się wysypujemy już. Nie mam nic, czy mogę ich zabić. Dobra, wysypałem się niestety. Widzowie, chyba serwer się pali coś, ponieważ... O, i wyjebało chyba cały serwer. Czy tylko mnie? Nie wiem, co jest w sumie. Myślę, że to byłoby na tyle z tego odcinka. Zostawcie koniecznie łapkę w górę, suba z dzwoneczkiem na kanale. No i co, widzowie, widzimy się w następnym odcinku.